Cześć wszystkim! Dziś pod lupę bierzemy jedno bardzo konkretne badanie naukowe. Chodzi o związek między stresem a, no właśnie, pewną techniką zwaną EFT. Zobaczmy, co tak naprawdę odkryli naukowcy i co to wszystko może nam powiedzieć o tym, jak połączone są nasz umysł i ciało. Dobra, zaczynajmy. No właśnie, zacznijmy od tego pytania, bo jest naprawdę świetne. Stres wydaje się czymś tak bardzo subiektywnym, prawda? Po prostu go czujemy. Ale jak coś takiego zmierzyć w warunkach laboratoryjnych? Okazuje się, że nauka ma na to całkiem niezły sposób. I tutaj na scenę wkracza kortyzol. To taki nasz wbudowany, naturalny system alarmowy. Kiedy dopada nas stres, nasz organizm, cóż, produkuje go po prostu więcej. Mierząc poziom kortyzolu, na przykład w ślinie, naukowcy dostają obiektywny biologiczny wskaźnik poziomu stresu. I to właśnie ten wskaźnik będzie absolutnie kluczowy w badaniu, któremu się dzisiaj przyglądamy. Okej, w takim razie przejdźmy do sedna sprawy. Mówimy o badaniu z 2012 roku, w którym sprawdzano, jak interwencja zwana technikami emocjonalności wolności, w skrócie EFT, wpływa na te właśnie biologiczne markery stresu w naszym ciele. A więc, jak to dokładnie wyglądało? Mamy 83 osoby, które podzielono na trzy grupy. Pierwsza z nich miała godzinną sesję EFT, to technika, która polega na opukiwaniu określonych punktów na ciele przy jednoczesnym skupianiu się na problemie. Dwie pozostałe grupy były grupami kontrolnymi, takim punktem odniesienia. Jedna miała po prostu wspierającą rozmowę, a druga nie miała żadnej interwencji. Chodziło o to, żeby zobaczyć, czy w grupie EFT zajdą jakieś, no właśnie, mierzalne zmiany. No dobrze, to teraz czas na to, co pewnie wszystkich ciekawi najbardziej. Rzućmy okiem na konkretne liczby, które pojawiły się w raporcie z tego badania dla tej grupy, która skorzystała z EFT.
I pierwszy wynik jest naprawdę uderzający. Dotyczy lęku. Według danych źródłowych uczestnicy w grupie EFT zgłosili spadek objawów lękowych o bagatela 58%. I to po jednej zaledwie godzinnej sesji. Ale to nie koniec. Badanie pokazało też bardzo podobny znaczący spadek, jeśli chodzi o objawy depresyjne. Tutaj mówimy o redukcji o około 50%. To kolejna ważna obserwacja, ale wciąż na poziomie psychologicznym.
No i teraz wracamy do biologii, bo to jest moim zdaniem naprawdę fascynujące. Poza tym, że ludzie poczuli się lepiej, w tej samej grupie odnotowano też konkretną, fizjologiczną zmianę, spadek poziomu kortyzolu, czyli naszego hormonu stresu, o całe 24%? Te liczby same w sobie robią wrażenie, ale żeby zrozumieć ich prawdziwe znaczenie, trzeba je z czymś porównać. Zobaczmy, jak te wyniki wypadły na tle grupy, która miała tylko rozmowę, albo tej, która nie robiła absolutnie nic.
I tu dochodzimy do kluczowego wniosku autorów tego badania. Stwierdzili oni, że efekty w grupie EFT były statystycznie znacznie lepsze. To nie jest czyjaś opinia, ale wniosek oparty na twardej analizie danych zebranych od wszystkich uczestników.
Ten wykres pokazuje to doskonale. Spójrzmy na ten żółty słupek. To jest właśnie grupa EFT ze spadkiem kortyzolu o 24%. A teraz porównajmy go z tymi szarymi słupkami pozostałych grup. Różnica jest widoczna gołym okiem. Spadek był tam znacznie, znacznie mniejszy. Ta wizualizacja naprawdę podkreśla główny wniosek badania na poziomie biologicznym.
Dobrze, to zbierzmy to wszystko do kupy. Co tak naprawdę wynika z tych wszystkich danych i porównań, które przedstawiono w tym konkretnym artykule naukowym?
I jeszcze raz przypomnienie, skąd pochodzą te wszystkie informacje. Mówimy o recenzowanej publikacji z czasopisma naukowego Journal of Nervous and Mental Disease. To ważne, bo nadaje tym doniesieniom odpowiednią rangę i wiarygodność. A więc kluczowy wniosek. Najważniejsza rzecz do zapamiętania jest taka. Według autorów tego jednego badania, zaledwie jedna godzina interwencji, która nie jest lekiem, wystarczyła, by zaobserwować mierzalne, pozytywne zmiany. I to nie tylko w tym, jak ludzie się czuli, ale także w samej chemii ich organizmu. I to właśnie prowadzi nas do ostatniego otwartego pytania. Jakie to ma implikacje? Co to wszystko oznacza dla naszego rozumienia połączenia umysłu i ciała, skoro niefarmakologiczna technika wydaje się być w stanie wpływać na naszą biochemię? Cóż, to z pewnością jest temat, który daje do myślenia.